Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gaz. Kwiat polskiej młodzieży. Obserwując blogi w internecie, polska młodzież trafia na blogi Jezusa Chrystusa, moje Mojżesza, a następnie dzwonią i zadają różne pytania. Mniej odważni zbierają się w grupy i wtedy mają odwagę zadzwonić. Wiele pytań zadawanych jest tylko, aby zadać jakieś pytanie. Niektóre mają na celu wywołanie radości w gronie słuchaczy. Co niektórzy z dzwoniących nagrywają rozmowy, aby je później odtwarzać na szerszym forum. Młodzież dzwoniąca nie zdaje sobie nawet sprawy, że ich też obowiązują prawa Stwórcy. W skutku zwrotnym dostaną to, co sobie wytworzyli. Energie, które produkują, nie są pozytywne i też takie w skutku zwrotnym energie do nich powrócą. Nikt nie jest zwolniony z przestrzegania obowiązującego prawa na ziemi. Dobrze, że młodzi ludzie interesują się Jezusem Chrystusem, mną Mojżeszem, ale ich zainteresowanie powinno być skierowane na nauki, jakie głosi Syn Boży tu na ziemi. Życie osobiste Jezusa Chrystusa najmniej powinno interesować osoby dzwoniące. Młodzież powinna dopytywać się, jak odnaleźć drogę, która pozwoli, by im się rozwijać duchowo, a co za tym idzie, podnosić swoje poznanie duchowe. Taka wiedza w nadchodzących wydarzeniach będzie drogowskazem do przetrwania. Ziemskie nauki do niczego nie będą przydatne. Im wyższe poznanie duchowe, tym łatwiej będzie odnaleźć drogę prowadzącą w kierunku światła. Młodzież to przyszłość narodu i powinna poważnie poszukiwać właściwej drogi, która zawiedzie ich na wyżyny poznania duchowego, a nie do upadku duchowego.